Jest ustawa ta, według której oni się powoływali, czyli ustawa, ustawa o epidemii.
Ale epidemia to nie jest stan wyjątkowy.
Zapraszamy Państwa we wtorek na obchody uroczystości rocznicy porozumień sierpniowych. Można z nami paradować przez miasto z największą polską flagą, sektorówką pięćdziesiąt na, na dziesięć metrów. Zapraszamy. Można ją nieść. Zaniesiemy ją pod Europejskie Centrum Solidarności. Tam spotkamy się z zacnymi gośćmi, którzy przyjechali do Gdańska, przyjadą do Gdańska, żeby świętować rocznicę porozumień sierpniowych. Święto Solidarności.
Zgodnie z zapotrzebowaniem. Jeśli mówimy o, koszul, o tych torbach, to jest piętnaście złotych minimum, natomiast koszulki dwadzieścia.
Zapraszamy, zapraszamy, zapraszamy.
Jest kilka napisów do wyboru, nie tylko konstytucja. Może być T V P.
Bardzo ładnie. Bardzo ładnie.
Ich wohne, ich wohne in Poznań, ja? Ja, schon zwanzig Jahre. Und ich habe äh, in, äh, kannst du Polnisch? Nee, kann ich nicht. Ich bin der Einzige, der hier lebt und nicht Polnisch kann, ja? Aber das ist ganz cool. Ja, weil ich habe Polnisch gelernt. Mein Sohn hat eine Polin geheiratet in Deutschland, ja, und die ist Germanistin und die hat mir alles gelernt. Dann bin ich nach Polen gekommen, habe hier Immobilien gekauft und habe mit den Leuten in Polen. Ja, aber, aber, aber ja, ich bin total bekannt. Ach,
trzydzieści darmo normalnie.
Wiem.
No, przecież normalnie kosztuje na Allegro chyba tam pięćdziesiąt, nie?
A to jest nówka P W zrobiona. Pan zobaczy, jakie piękne dziewczyny. Bo to tam...
I szczytny cel.
No, a poza tym z Gdańska.
Ale wiesz co, te pędzle dosyć fajnie nasiąkają.
No.